Kochani rodacy, drodzy bracia i siostry, przeżywamy czas pandemii, który napawa nas czasami smutkiem, czasami zwątpieniem, ale z tym większą radością, życzliwością i bliskością zwracam się do Was, aby złożyć Wam jak najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia i rozpoczynającego się Nowego Roku. Czego Wam życzyć? Oczywiście w tych dniach przede wszystkim życzymy sobie zdrowia i tego zdrowia naturalnie Wam i Waszym bliskim życzę. Ale chciałbym, żebyście pamiętali, że w języku łacińskim zdrowie, słowo salus, oznacza również zbawienie. Zatem życzę Wam, ażeby ta troska o zdrowie fizyczne poszła w parze z troską o bliskość z Jezusem, który jest naszym Panem i Zbawicielem i rodzi się po to człowiekiem, abyśmy my mogli kiedyś urodzić się dla życia wiecznego i żyć w Jego obecności. Życzę Wam w tych czasach, które czasami mogą uchodzić za beznadziejne, dużo nadziei. Nadziei płynącej z lepszego poznania Pana Jezusa, bo wtedy się tylko w kimś pokłada nadzieję, kogo się dobrze zna. A więc święta Bożego Narodzenia pokazują nam Boga, który nas umiłował do końca, który nie boi się być dzieckiem bezradnym, który chce być wzięty na nasze ręce, chce być otoczony miłością odwzajemnioną. Życzę Wam również pokoju. Dzisiaj tak dużo mamy powodów do niepokoju. Z czego się bierze pokój? Pokój bierze się na pewno z bliskości Jezusa, który jest Emanuelem, Bogiem z nami. Kto żyje blisko Pana Boga, niezależnie od różnych okoliczności zewnętrznych, ten odczuwa w swoim sercu i w swoim umyśle pokój. Życzę więc Wam, żeby ten pokój zagościł w Waszych sercach, w Waszych rodzinach, w środowiskach, w których żyjecie. Chciałbym Wam również życzyć dobrych, udanych, pięknych spotkań ze swoimi najbliższymi. Tego rodzaju życzenia w czasie pandemii mogą się wydawać nie na miejscu, ale przecież nie bliskość fizyczna decyduje o udanych spotkaniach, tylko bliskość duchowa. Starajcie się zatem swoich najbliższych otoczyć modlitwą, nawiązać rozmowy z nimi, być może wyciągnąć rękę w geście przebaczenia czy przyjęcia przebaczenia. Starajcie się, by w waszych rodzinach ten czas świąteczny, mimo że trochę inaczej przeżywany niż w poprzednich latach, był czasem serdeczności, życzliwości, pokoju, pojednania, po prostu czasem miłości. Z takimi życzeniami do Was się zwracam. Te życzenia popieram moją modlitwą i będę pamiętał zarówno w czasie świąt Bożego Narodzenia, jak i kolejnych dni o Was w moich modlitwach. Zostańcie z Panem Bogiem. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone.